Siemanko wszystkim, piąty już odcinek z serii Wygrywaj i Otwieraj. Jak widzicie, skład do tej pory wygląda już coraz lepiej, tylko zostało mi dwóch brązowych zawodników do wymiany. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie trafi jakiś zawodników z Ligi Angielskiej. I o kurwa, co to jest za skład? El Shaarawy na lewym skrzydle, Biabiany na prawym. Nie, nie wiem w ogóle, to jest brawo jej, że coś takiego mi się trafiło. Naprawdę muszę wykazać się dużym, dużą umiejętnością gry w FIFA, żeby wygrać ten mecz. Pierwszy strzał przeciwnika dopiero w trzydziestej piątej minucie i mamy zero do zera. Johnson tutaj ładnie wychodzi sam na sam, odebrał piłkę ładnie Johnson, Johnson, Johnson strzela i broni to bramkarz. Yy, I mamy zakończenie pierwszej połowy wynikiem zero do zera. Yy, bardzo nudna pierwsza połowa, zaledwie jeden strzał oddany przeze mnie i to strzał był celny. Mój przeciwnik oddał jeden strzał niecelny, sześćdziesiąt dwa procent posiadania piłki dla mnie. I Morata. Morata ładnie tutaj wbija w pole karne. Odebrałem piłkę, lecz Tre, Trerau podanie do Moraty i Morata strzela i broni to mój bramkarz. Wrzutka na Alexa. Alex przegrał pojedynek główkowy, strzela i ponownie mój bramkarz ładnie tutaj obronił to w tej sytuacji. Alex strzał z główki, nic z tego nie wynikło, ale Hernandez strzela z woleja i mamy jeden do zera w czterdziestej ósmej minucie. I no niedobrze, że straciłem bramkę, bardzo ciężko będzie mi ją strzelić. Morata Morata tutaj ładnie przepchał Virginiego i niestety mamy dwa do zera w pięćdziesiątej trzeciej minucie i ten mecz no niezbyt dobrze e, przebiegł dla mnie. Przegrywam dwa do zera w pięćdziesiątej trzeciej minucie. Mam nadzieję, że uda mi się to obrobić. Baldock, Baldock, podanie do Vareli, Varela strzela i jak on tego nie trafił, o Boże, to ja nie wiem, nie? Ka- Baldock dostaje piłkę sam na sam, Baldock ładnie mija bramkarza, Baldock technicznym strzałem strzela i mamy bramkę kontaktową na dwa do jednego w sześćdziesiątej piątej minucie. Lecimy dalej. Baldock podnosi piłkę, leci na koło środkowe. Tutaj strzał kolejny i piłka przeleciała nad poprzeczką. Baldock podanie do Johnsona, Johnson, Johnson ponownie do Baldocka, Baldock do Vareli i Varela wślizgiem strzela na dwa do dwóch. Cóż za comeback w moim wykonaniu. W siedemdziesiątej drugiej minucie strzałem bramkę na remis. Bardzo ładna akcja moich zawodników w ofensywie. Terał ładnie tutaj się uwolnił, wybija to bramkarz. Morata strzela i jak to <laughs> nie wpadło. Dobrze się ustawiłem środkowym obrońcą na moje szczęście. Callejon, Callejon biegał go w pole karne i niestety w osiemdziesiątej piątej minucie strzelam bram-, stracę bramkę na trzy do dwóch. Baldock, podanie do Vareli. Varela ładnie wbiega w pole karne. Varela i tutaj mamy rzut karny. Dla mnie, oczywiście. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie, czy padnie bramka na remis? Zaraz się wszystkiego dowiemy, jak to będzie wyglądało.
Baldock chyba jest ustawiony jako wykonawca tego, tak, dokładnie to jest Baldock, ale nimi nie będziemy strzelać. Będziemy strzelać Varelą, bo ma dużo lepsze statystyki wykonywania rzutów karnych. O, aż o siedem punktów ma lepsze rzuty karne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Varela, czy będzie skuteczny, tak jak w poprzednich odcinkach. Varela. Varela, dwie kreski siły Varela i strzela pod poprzeczkę. Mamy trzy do trzech. Yy, I kolejna sytuacja ładna. Johnson do Kwista, Kwist do Ralasa, Ralas strzela, Kwist biega, tutaj strzelił ślizgiem i piłka jakimś cudem doturlała się na cztery do trzech. Cóż za dramaturgia. W dziewięćdziesiątej minucie w doliczonym czasie gry strzelam bramkę na cztery do trzech z tym bardzo mocnym przeciwnikiem i mamy zakończenie tego meczu wynikiem cztery do trzech. Cóż za mecz, naprawdę bardzo ładnie się potoczył. Mamy mistrzostwo, czyli otwieramy jedną srebrną paczkę rozszerzoną za jedną bramkę przewagi. Zobaczymy, co w niej będzie. I do tego dołożymy trzy złote rozszerzone za to, że mamy mistrzostwo e, ligi. Gabriel. Gabriel i poza tym nic ciekawego. Tutaj jakiś z Boltonu bramkarz brązowy, ale nie przyda się, więc wszystko raczej do klubu. Póki co bardzo dobry rekord, dziewięć zero zero. Ładnie mi to idzie. Tim Howard, kogo mi dasz? Tim Howard i mamy Brami. Brahimi, przepraszam. I Alan Pardew. O, Alan Pardew się przyda, będzie lepsze zgranie na zawodnikach. Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądało. O, i dwa tysiące monet też się przyda. Czyli jakby troszkę paczki się zwróciło. Do tego kilka kontraktów i reszta e, nieprzydatna, więc wysyłamy do klubu. Kolejna paczuszka, Eden Hazard. No fajnie, jakbym ciebie trafił, przydałbyś mi się bardzo na lewym skrzydle, ale trafiamy. Prudl. Oh my god. Już chyba kolejny raz trafiam tego zawodnika, tak mi się wydaje. No i poza tym nic ciekawego, tylko Chemistry, strażnik, więc chyba będzie na któregoś z bocznych obrońców. Ale chyba na Luka Shawa jedynie, bo tamten jest brązowy i prędzej czy później tak się go pozbędę. No. O, ładnie się wczytały wszystkie trzy kreski na tym i na tym. Więc lecimy dalej. Ir Irtegun, oh my god, co za nazwisko. I ostatnia paczka złota. A co w niej będzie? Gonzalo Higuain. Kogo mi dasz? Gonzalo Higuain daje mi Lucasa Leivę z Liverpoolu i Wesa Browna z Sunderlandu. Dwóch zawodników z Ligi Angielskiej, ale tylko Lucas Leiva mi się przyda do składu za tego brązowego Ralasa. I tak poza tym to e, mam lepszych obrońców od Wesa Browna, więc on raczej też do klubu poleci i się nie przyda w moim składzie.
Ładne, ładne stroje tam były, ale nie przydadzą się. I Lucas Leiva już w składzie. Tutaj widzimy zgranie między Paulinho, jeszcze prawy obrońca i będę miał cały skład e, złoto-srebrny. Cóż, co to w ogóle za miszung jest? Napastnik na lewym skrzydle, a lewoskrzydłowy na ataku. Wypożyczony Cristiano Ronaldo i chyba z chemistry będzie miał dwa, więc on nie wie chyba o tym. Chyba jakiś nowy na Ultimate nie wie o tym, że zawodnik ma chemistry słabe, gra dużo gorzej. Pierwsza sytuacja moja, Varela strzela tutaj. E, nie wiem, co tu się stało w ogóle. Bramkarz się rzucił jak na główkę tutaj i wyciągnął ten strzał Varela. Ładnie się przedziera tutaj Varela. Wrzutka do Baldocka i Baldock główką ładnie uderza w czternastej minucie na jeden do zera. Prowadzimy po ładnej akcji Vareli i Baldocka. Baldock podanie do Leivy. Leiva technicznie. O Boże. Widać, że to jest defensywny pomocnik, który ma z siłę, to znaczy work rate w ataku na yy, low i tutaj ładnie Baldock technicznym strzałem, strzałem strzela swoją bra drugą bramkę na dwa do zera w trzydziestej minucie. Baldock podanie do Leivy, Leiva podanie do Vareli i Varela główką w pustą bramkę strzela na trzy do zera. Jeszcze jedną i będziemy mieli dwie złote paczuszki. Baldock. Baldock ładnie technicznym strzałem między nogami bramkarza. Cóż tutaj się dzieje? Co broni bramkarz mojego przeciwnika? To ja nie wiem. Gra bardzo gównianie. Varela. Podanie do Johnsona. Johnson i tutaj na Sweaty gola. Johnson do Leivy i Leiva po jednej asyście przy bramce Vareli dokłada brameczkę do tego. Ładny debiut tego piłkarza w tym meczu. Baldock tutaj troszkę za mocne podanie, ale Baldock ładnie to przejął. Baldock. Baldock tutaj się przedziera. Baldock ładnie zwodzi kolejnych obrońców. Baldock minął w tym momencie trzech obrońców. Baldock i czwartego i Baldock strzela technicznie, lecz nie trafia. Mamy pięć do zera. Johnson. Przeciwnik się położył. Johnson tutaj ładnie wbija. Johnson mocny strzał. Tutaj Varela strzela, jeszcze dobija i broni to bramkarz. Cóż za historia, o Boże. Baldock, Chapman. Chapman, tutaj Baldock przejmuje piłkę i strzela hat-tricka w tym meczu. Mamy trzecią bramkę tego zawodnika. Oj, dwóch rudych zawodników w drużynie przeciwnika. I mecz się kończy wynikiem sześć do zera, co daje nam dwie złote paczuszki. Więc zobaczymy, co w nich wypadnie. Fajnie, jakby wypadł jakiś prawy obrońca, ale wszystko się za chwilę okaże. Póki co, yy, od razu mówię, jeden mecz mi się nie nagrał, nie wiem dlaczego tak się stało. Yy, po prostu coś, jakiś błąd yy, nagrywarki, więc nie kupowałem po, tamtej, po tamtym zwycięstwie żadnych paczek, yy, bo to by było nie fair. Mógłbym sobie włożyć kogo bym chciał i tak bym nie miał dowodu na to, że, że trafiłem tego zawodnika po zwycięstwie, więc stwierdziłem, że oprócz zwycięstwa nie dodam nikogo. Mamy o Angel Rangel i do tego Braithwaite.
Pace'owy zawodnik, przyda się na ławce rezerwowych, tak na zmęczonych obrońców, jak znalazł, żeby wpuścić go w końcowych minutach, minutach żeby po, tam pomęczył e, obrońców przeciwnika. Nie, Ralasa zostawimy, ładnie tam strzelał, więc pozbędziemy się kogoś innego, na przykład Wheelera. Wheeler szybka sprzedaż. Dalej Braithwaite do składu i, i otwieramy kolejną paczuszkę. Pyryrym, pyryrym, wszystko do klubu. Pyryrym, pyryrym i ostatnia paczuszka. Już. Antoine Griezmann. Kogo mi dasz, Griezmann? Dajesz mi Rodrigueza. No jakbym miał ligę niemiecką, pewnie bym się cieszył, lecz niestety nie mam ligi niemieckiej, ale kilka fajnych strojów, na przykład ta od Crystal Palace, chyba ją ustawię jaką, jako aktywną. Zobaczymy. No, ustawimy jako aktywną. I będzie to spoko. Wszystko do klubu. Jeszcze Quicksell. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli się film spodobał, kliknijcie łapkę w górę. Jeśli jesteście pierwszy raz, zasubskrybujcie kanał. Jak się filmik spodobał, oczywiście też możecie udostępnić film na Facebooku, żeby wasi znajomi zobaczyli e, moją produkcję. Dobra, dzięki, trzymajcie się i na razie. Do następnego odcinku.